Dobra, robimy ten napad na furtę.
Nie no, ale teraz ogólnie to tak wygląda profesjonalnie, że chuj. Wcześniej taki wiesz, jak co te TikToki, noob, noob, noob.
No to jakoś to była, no, furtę.
A teraz pro.
Pro i ho. Albo haker.
No haker albo nawet, albo god. Dobra, robimy napad, Wojtas.
Dobra. Ja prowadzę.
To tym tylko we dwóch można jechać.
Jest Michał?
Go.
A, tu można wlaść.
No, bez lipy teraz podjeżdżamy. No właśnie, o taką furgonetką 10 km.
Hmm.
<laughs> Tu się jak moja Audi zbiera.
<laughs> Ciśnij maleńko.
Okay, you're there. Drive in past the garage entrance and follow the road to the racetrack. The tunnel entrance is under the bridge.
Don't forget, you are private security, like a cop who couldn't pass the fitness test or the psych eval. Looks like you're really getting off on the power and keep your heads down.
Tu, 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 tu.
Now play it cool. You're doing your usual day-to-day delivery job. You've done this 1,000 times.
You're earlier than expected.
Dobra.
Just gonna check your VI number. Chip delivery, Sure.
O kurde.
Go straight through and on the left.
<laughs> Coś mogę otworzyć.
Take the elevator or stairs down to the vault.
I thought you were gonna get shot in the face for a second there. Okay, now get in the elevator and remember, inconspicuous.
To się będziemy męczyć po schodach. Chodźcie.
No, dobra, ej.
Schodkę?
No.
Dawaj tu, a tu.
Dawaj tu.
Czego nie mogę?
A co jest?
Co?
Co? No kurwa, ktoś użył windy drugi raz.
Ja pierdolę, czekaj.
<laughs> To tego nie musimy niszczyć nawet.
No siema.
Chodźcie, chodźcie, powolutku.
Idziemy tak,
No pa, bo ja sobie idę za nimi i nawet mam je w dupie.
Można biegać?
No można. No nie mają...
<laughs> Dobra, my tak tylko na...
No pa, nawet nie przepuszczają, zobacz o tego. <laughs>
No, dawaj. 3, 4.
Cztery.
O tak szybko to idzie?
No człowiek to jest...
Poczekaj, czekaj, nie, czekaj. 3. Jeszcze raz musisz, bo ja nie ogarnąłem. Wejdź jeszcze raz.
A, dobra.
3, 4.
3, 4. Git.
Jazda, jazda, jazda. Dobra, czyli tak, ja hakuję z tobą.
Rodker
Czy ty
Ja zabieram.
zbiera, no.
nie będziesz? No dobra, git.
Tylko gotówkę się wolno zbiera, jak coś.
Trzeba klikać. A to nie będzie obrazów?
Znaczy, no szybko klikuj. Nie, teraz gotówkę mamy niestety.
Push on to the vault. There'll be a guard there to meet you. Don't break character just yet.
Bo jest gotówka, obraza albo diamenty. A i złoto jeszcze chyba jest.
Man, they never tell me nothing, you know?
No nie wiem, on sam nam to otwiera.
No, to jest fajny napad.
Heavy door. Ain't much getting through here.
I patrz, co się dzieje. Łup. <laughs> No, i zachodzimy elegancko.
Aha, ja mu walę bombę.
Dobra, i to C, C.
Czyli dobra, tu hakuję. Biorę. Biorę to na siebie.
Gdzie jest? A, dobra, tutaj to biorę. Biorę kasiorę. Biorę kasiorę.
Kurwa, jak to było chwila. To na pewno. To i chyba to.
Kurczę, jak się to powoli zabiera.
Dobra. Dobra, mam.
Nie, w sumie to jest proste.
Otworzyłem C.
Ja też otworzyłem.
No, dobra. Jak coś C jest otwarte.
To chyba już zbieram ogólnie.
Idę.
O nie, tutaj trzeba otworzyć.
I takie otwierać.
Ja otwieram EF teraz.
Dobra.
Chyba to?
No to zabiera jak jakiś debil.
Nie wiem, to?
Jedną ręką.
Jak amator?
No.
O, kurwa, nie pamiętam. Dobra, jest.
Dobra, ja mam kolejną. Idę od razu zbierać.
Które to było chyba to? Dobra.
Które jest otworzone?
Jakie jest otworzone też.
U, na F jest otworzony.
To możesz iść do mnie albo B zbieraj.
Dobra, idę.
A tu też jest otworzone. To git. No to zbieramy.
<laughs> Nie wiem, ale to się zbiera.
No wolno się zbiera. Musimy wyjść tak 30 sekund jak będzie.
Dobra, ale idzie, idzie.
To trzeba wyjść będzie.
Cały chuj na razie jest łupu.
A klikacie w myszkę?
Nie <laughs> wiem, czemu tak powoli.
No, klikam, klikam cały czas. No ale to się nie da szybciej, jak nawet byś napierdalał.
Ale chyba wszystko zdążymy.
Ja nie wiem.
Jeszcze jest dwa, mamy jeszcze 30 sekund. Zbieraj tu B. I dobra,
A bo
No, zbieram,
i
można też...
zbieram, zbieram.
idź Wojtek.
Szybko do D ktoś.
Jak jest, tak?
Już zbieraj trochę i się zostawi reszta.
To co, wychodzimy? Czy jak?
No ja zbiorę.
No jak będzie 20 sekund, to można wychodzić, bo się czas ulatnia.
Ja to zbiorę.
A mogę ci to pomóc? Chyba nie.
Nie, dobra, lecę, lecę.
Już jestem.
Boże, jak on nas uczy.
<laughs> Emotkę sobie odpalam, tak o, tak.
Jak słowa.
Pyk.
Gitara. Udało się.
2 miliony.
No i jednego nie zgarnęliśmy, bo ja tam w połowie. Trochę. No zbiera ktoś to? Ale otwiera?
A, dobra.
To tak, zaczekam. <laughs> 3, 4.
No.
Gitara.
I co, i na legalu sobie wychodzimy?
No właśnie chyba na legalu to było, tak mi się wydaje.
Jak skończycie, będzie szybciej.
No bo ty jak naciśniecie pierwszą osobę w ogóle, zapomniałem wam powiedzieć, to jest szybciej też.
Ty gadasz.
No.
Nie, a teraz to sobie jaja robisz akurat.
Nie, ja na serio tak było, że jak pierwsza osoba była, to było szybciej z wychodzeniem i tak dalej.
Bo to może tryb trzeba zmienić.
Back the way you came through the checkpoint. Nothing to see here.
<laughs> No nie wiem, no.
<laughs> Ale to...
Zajebałeś całe siano i
Wychodzimy elegancko. A tu drzwiami czy windą lecimy do góry?
Winda, no coś ty.
<laughs>
Dałeś.
Co jest?
<laughs> Nie, zajebiste. Ej, dobra, ej, lipa jest.
Czekaj, nie, poczekaj, nas widzą, ale tak jakby tego trzeba zajebać. Zajebcie o tego, co nas patrzy. <laughs> I tego, co obok będzie. <laughs> O tego, co tu wychodzi.
Ty, gość tu, gość tu. Dobra, wal go na łeb.
Dobra.
I co? I wychodzimy?
Zaraz, a tu jeszcze chłop jest.
Ty, to jest kasino, to nie.
Dobra.
Dobra.
O kurwa.
No, to nieźle.
Nie mieliśmy tłumika?
No to.
To chuj, to wychodzimy na głośno stąd.
Damy radę. Lajtowo. Maskę możecie założyć.
Dobra, wpuść się po prostu, nawet nie ma co się strzelać.
Nice.
I teraz trzeba uciekać.
No, teraz trzeba spierdalać.
<laughs> Damy radę. Kurde, 3 godziny, jeden napad.
<laughs>
No i git. Police.
I co, gdzie teraz uciekamy? Tak samo, tutaj w lewo.
Tak samo.
O i w prawo, w prawo, bo w prawo mamy fury i uwaga, bo nam kasa leci.
Ty. Ty, a ja pancerza nie mam.
Co kasa leci?
No jak nas strzelają, to kasa nam wypada, tak jakby z torby, wiesz.
Aha.
Niby realistyczne miało być. O tu kiedyś tyle policji nie było, bo tu się dało tak normalnie sobie przejść i gwiazdki znikały. A teraz to zostawili.
I co, i tymi samochodzikami małymi będziemy jechać?
No albo skarniemy furę z ulicy i też będzie. Tam wszystko jedno.
Byliśmy ich?
No pewnie. Walą w nas, to trzeba. No kurwa, helka.
Ty, bo siana tracimy, siano tracimy.
No, widzę właśnie.
No.
Dobra, przez płot tu.
No czemu ja tak powoli biegnę?
A to tamtędy. Ja tu sobie przeskoczyłem.
Kurwa.
To tu się wychodzi. Dobra, widzę.
No przez płot skaczesz.
Ty, co jest? Co to za linka? Ej!
Dawaj jakoś się.
Jak wy wyszliście?
Już kurde, no przez płot przeskocz.
No. I macie jakieś auto?
Dawaj jakieś auto.
Aha.
Jest tylko tam.
I leci, leci, leci auto, leci auto.
To wiesz, jak skarniesz, to podjedź pod nas.
I podjedź, podjedź, podjedź.
No biorę, biorę, biorę.
I do kanałów, do kanałów. Od razu trzeba będzie.
Kurde, bo tracimy siano. Dawaj. Dwa.
Dawaj.
Ty, co jest?
Dawaj.
Co jest z
Ej, wpadam!
Nie.
tamtym? Ej, a na mnie, na mnie?
Patrz, wpadam!
Jest, zjeżdżaj, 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 zjeżdżaj.
Poczekaj, jeszcze ja. Dobra, jedź, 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 jedź.
Zjazda. Uciekaj, uciekaj.
Jedź, jedź, Rockstar!
Jest przekąski. No jedź.
Czekaj, kamizelkę chciałem.
Już kurwa.
<laughs> Kurde.
I do kanałów tu z tyłu, no.
Uciekaj, żeby ci kół nie przybili. W lewo, w lewo, ej.
Ale gdzie ty kurwa <laughs> jedziesz? Nie tu!
No tu, nie tu, nie tu, nie tu.
Nie tu, nie tu!
No gdzie? No mówiłeś w lewo.
No.
<laughs> Albo zamień się z kimś.
<laughs> Daj, daj, to ja już poprowadzę.
No, niech Wojtas. Szybko, bo idą, bo idą, bo idą tu, ej.
No kurde, dawaj. Noż.
Ty, dobra, a to ja. Ja pierdolę.
Dobra, jedź, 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 ty wiesz gdzie.
Strzelajcie do nich. Nie, nie mamy opony.
Tu jest wejście, dobra.
Dobra, chyba easy.
Miałeś centralnie pod nosem wejście i...
Dobra, udało się.
Jest git.
<laughs> Ale jedziemy.
Michel nas ogląda.
<laughs> Rozjebaną BM-ką na trzech kołach.
No nie, no. Jeszcze.
Jedziemy rozjebaną BM-ką na trzech kołach.
Tak ma być. Ale 2 miliony zgarnęliśmy. Ciekawe, ile będzie No już mieli.
No z 1500 to po 500 jakoś na łeb.
No i klasa.
Ale sprytne podejście jest zajebiste, bo tylko wchodzisz i wychodzisz. Można powiedzieć.
No. Takiego było z diamentami, byłoby spoko. Zgubiło nas dziś?
Kurwa, zajebista jest giereczka. Co my mamy? Valoranta grać dla cweli.
Mosquito. Jebać tego Valoranta.
CS to cheaterzy są.
No co jest?
Przecież nie wiem takiej gry jak CSGO.
Ej.
Gościu.
Daleko tu się wyjeżdża? A, tu jest teraz ta rampa w lewo.
No ale taka prawda.
No, tym razem trafi pa.
S?
Valorant to gra dla pedałów i gei, co się ruchają w dupę. LOL tak samo.
<laughs> I gdzie teraz tu?
O, lol, no ta, no lol to tak.
Ty, bo chyba się zgubiliśmy tego. Czy jest git?
Nie, dobrze jedziesz, dobrze, dobrze. I teraz w prawo.
No nie wiem, <laughs> ale się tym jechać nie chcę.
Dawaj kumpla. Bagażnik otwórz.
Nie no, ja pierdolę.
Nie, no co ty.
<laughs> No nie no, bo są przedziurawione tego.
Nie, tylko uważaj, bo tu są beczki, to można wybuchnąć. Nie tu na szczęście, ale o tu obok były gdzieś.
Nie tu na szczęście.
O tutaj, o tu są, co jest tamten.
Gdzie?
No po lewo był, i po prawo. Taka beczka.
W końcu, kurwa.
No.
8 kilometrów jeszcze, dobra, zmieniamy.
Nie, nie tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy. Druga strona.
Którędy?
Nie tędy, nie tędy, nie tędy.
No bo tam byśmy to...
Zmieniamy furę?
No.
Ej, nie szczeluj.
Ale zmienimy furę.
Dobra, to prowadź, Wojtek.
No i dostałem jedną gwiazdkę.
<laughs> Wyjeb.
No już.
No dobra, to tam jedna gwiazdka
Oj, znowu psiarnia.
to praktycznie nic.
No musimy tędy jechać, bo tam byśmy znowu dostali 4. Tamtędy się nie opłaca jechać.
No, to Wojtas kieruj.
No tak, bo Wojtas bi.
To za gówno, bo samochód nie trzeba było jakiegoś.
Właśnie, co tak cicho? Donaty, halo.
Donaty już nie będą, a ludzie kasy nie mają. Szymol, gdzie jesteś?
Ano. Na Wawadę każą ci iść, a donate nie.
A ty Szymol mi nie dał za to, że... O kurwa. A nie, ja tą tamtą.
Poczekaj chwilę.
Nie, to nas jadą. Noż kurde. Ty, to goni nas, czy nie? Jeszcze z tej strony.
No nie.
U!
Ło!
Nie!
Ej, co?
Co?
Ej, zbugowało się. Przez chwilę jakby nie było policji, nie?
No, przez chwilę nie było. Dobra, pojedziemy inną stroną trochę.
XD. Jeżdża.
Ile ty masz, Michał, siana już? Może cię stać na opresora.
Ja mam 3 miliony.
A to jeszcze, bo to chyba czwórkę kosztowało. Ty coś ty napisał, że ci... Nie mam siana, jak dasz siana, to mogę grać.
Jakaś mowa nienawiści pisze.
Ale to samo ci panuje.
No, automatycznie.
To przez kilka już. I ciekawe, jaki będzie następny napad. Jakby było złoto albo diament.
No możemy ode mnie może jakiś napad robić, bo może mam jakieś kurcze.
No też możemy sprawdzić. Kur...
No ja pierdolę, Wojtas, to jest prosta droga.
No, <laughs> ale wyjechał mi.
No lubi śnieg, a ja też. Pytaj się, czy lecimy na kulik.
Dobra, pana to pitujemy ciata, cyk.
No lubi śnieg, a ja też.
<laughs> No, Michel 777 na live. <laughs> Michel 777.
Ale szef Kik ten zabrania jakichś słów, mowa nienawiści. Jak na tej platformie można wszystko robić?
O kurwa. No i co tracimy tysiące, zaraz będzie poniżej 2 milionów.
Spokojnie. <laughs> Damy radę.
Bez kitu. Potem jutro trzeba live'a z CS-a odpalić.
A jeszcze dzisiaj nockę nawalamy, człowieku.
Ta, nockę. W nocy to ludzie śpią.
Nie no. Dokładnie. Już i tak nie się nie opłaci, donate'ów nie ma, to trzeba wyłączać i gasić streama.
<laughs> Bez kitu.
<laughs>
Przedłużanego trzeba robić.
Nie ma co marnować prądu, <laughs> jakby to Mamona
Albo
<laughs> Nie ma co marnować
powiedział.
<laughs>
prądu.
<laughs>
No nie ma co akurat. Szkoda prądu.
Ale pamiętaj, Kik płaci za godzinę, a nie za widzów.
Elegancko. Drugi napadzik.
To weź daj jedna złotówka godzinę.
Dobra, ej, tutaj powinna być Puma.
Stream przedłużany.
Teraz jest znowu ten sam gość, czy nie?
No, albo Wojtas, nocne spanie.
No spanie.
Ale nie można spać na Kicku.
Jak nie?
No za to jest pan.
To będziesz i tak spał. <laughs>
<laughs>
Ale może przelecieć teoretycznie na tym, kamerkę się wyłączy i wiesz, i za coś niby...
Nie no, będziesz spał se na live po prostu. A ja będę cię budził donate'ami.
<laughs>
No, 600 koła. Nie daj się wykryć, nie udało się. No ale dobra, 600 koła jest.
No. Faktyczny łup? Aha, tyle?
Ile dostaliście?
600 koła.
No też tyle.
No ja trójkę.
Jakbym miał opresorka, to byś fajnie robiło tę misję.
A co za na przykład niewykrycie się, to coś się dostaje?
Pewnie dodatkowy hajs.
No jakbyśmy się nie dali wykryć.
I dodatkowe PD.
Ugh.
Ty, czemu się nie ładuje?
Oczekiwanie na gracza jest.